Mieszkaniec Wejherowa Marcin Chabowski będzie reprezentował Polskę podczas Olimpiady w Tokio. Prezydent miasta Krzysztof Hildebrandt podziękował sportowcowi za godne reprezentowanie miasta i wręczył czek na kwotę pięciu tysięcy złotych. Marcin Chabowski na swoim sportowym koncie ma mnóstwo znaczących dokonań. Podczas tegorocznej Olimpiady w Tokio, która odbędzie się od dwudziestego trzeciego lipca do ósmego sierpnia, będzie reprezentował barwy biało-czerwone podczas biegów. Oprócz zawodnika jest to również wspaniały trener biegów i przygotowania motorycznego, do którego przyjeżdżają ludzie z całej Polski, a nawet z zagranicy. W śródmieściu Wejherowa ruszyła selektywna zbiórka odpadów komunalnych zbieranych do podziemnych gniazd zbiorczych wybudowanych w ramach budowy ekofabryki przez Zakład Usług Komunalnych w Wejherowie.
Dbamy nie tylko o rozwój sieci drogowej, musimy pamiętać o tym, że rozwój miasta musi odbywać się w sposób zrównoważony. Gospodarka odpadami od wielu, wielu lat rodzi wiele emocji i wiele problemów dla samorządów z zagospodarowaniem tych odpadów. Postanowiliśmy zainwestować w takie nowoczesne rozwiązanie, jakim są zbiorniki podziemne na odpady. A zrobiliśmy to z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, aby uwolnić podwórka tej społeczności lokalnej, która tutaj w, w ścisłym śródmieściu miasta ma swoje posesje, po to, żeby mogli je zagospodarować w inny sposób. Chcielibyśmy, żeby to zagospodarowanie oczywiście objęło jak największą część zieloną. Natomiast drugi powód jest taki, że bardzo często te nieruchomości również nie miały w ogóle miejsca na to, żeby te odpady u siebie zbierać. Czyli te podwórka nie były dostosowane do tego, aby móc na przykład zbudować wiatę, która będzie zamknięta, która będzie czysta, schludna i tak dalej. Z tego powodu też właśnie w tej części miasta najczęściej mieliśmy takie widoki, jak tutaj naprzeciwko niebieskie zbiorniki metalowe postawione po to, żeby ci mieszkańcy mogli te swoje śmieci wyrzucać. No, ani nie jest to higieniczne, ani nie jest to ładne. Generuje również wiele problemów związanych z odorem, z, z, no, z taką z wizualnym też odbiorem. Dlatego ten pomysł.
Punkty z gniazdami odpadów zostały zlokalizowane w następujący sposób. Cztery znajdują się przy ulicy Wałowej, jeden przy ulicy Północnej i Sportowej koło cmentarza oraz ulicy Reformatów i Dąbrowskiego.
W hali sportowej Wejherowskiej Szkoły Podstawowej numer osiem funkcjonuje punkt szczepień powszechnych.
W ramach sześciu boksów będą odbywały się szczepienia z możliwością zwiększenia ilości szczepień do dwunastu. W związku z tym, patrząc na miejsce położenia tej hali, także że niedaleko jest parking, będzie to naprawdę miejsce dostosowane dla naszych mieszkańców, dla mieszkańców miasta Wejherowa, ale także szerzej całej ziemi wejherowskiej, aby ci wszyscy, którzy są zainteresowani szczepieniem, mogli się zaszczepić jak najszybciej i abyśmy mogli wspólnie jak najszybciej wrócić do normalnego funkcjonowania.
Jest oddzielne wejście, jest oddzielne wyjście. Są miejsca, gdzie można posiedzieć te piętnaście minut, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok po szczepieniu. I jest też na tyle przestrzeni, że można odpowiednie boksy zrobić, żeby, w których będzie dokonywane to szczepienie.
Powszechny punkt szczepień przy Szkole Podstawowej numer osiem czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej oraz w soboty od ósmej do godziny szesnastej.